Dopiero co pokazywaliśmy Państwu remont w budynku szkoły na osiedlu Zwycięstwa, a teraz rozpoczęły się już prace na szkolnym boisku.
Rozpoczęła się realizacja drugiego etapu grantu na budowę wielofunkcyjnego boiska do piłki nożnej, koszykówki i piłki ręcznej. Jest to grant, który był w roku ubiegłym opracowany przez Radę Osiedla Nowe Winogrady Północ i zgłoszony do konkursu grantowego. Konkursu, który nasza Rada wygrała. W październiku, w połowie października zostały ogłoszone wyniki tego konkursu i między innymi nasz projekt dostał dofinansowanie z miasta.
Koszt takiego boiska to ponad dwieście tysięcy złotych i bez wątpienia to, że powstaje taki obiekt, to zasługa samorządu pomocniczego.
Kwota grantu wynosi dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy pięćdziesiąt złotych i ta kwota w zupełności wystarczy na wybudowanie tego boiska i na tą kwotę składają się trzy składowe, czyli pierwsza składowa to jest, to są środki przeznaczone z budżetu Rady Osiedla Nowe Winogrady Północ w wysokości sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Druga składowa to jest darowizna od Poznańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Winogrady, za co też w tym miejscu serdecznie dziękujemy. Jest to kwota jedenastu tysięcy pięćdziesięciu złotych. I trzecia składowa to jest właśnie grant, który wygraliśmy w konkursie grantowym w Urzędzie Miasta, czy jest to kwota dwustu tysięcy złotych. Także no, jeśli chodzi o, o, o boisko, to nie tylko samo boisko, ale też przygotowanie całej instalacji i kanalizacyjnej, i pod oświetlenie, i pod monitoring. Będzie to wszystko przygotowane, aby w kolejnym etapie już można było od razu zamontować i oświetlenie, i monitoring, i już te części, żeby były monitorowane.
Na razie trudno sobie wyobrazić, że w tym miejscu już niebawem powstanie cały sportowy kompleks.
Nawierzchnia będzie specjalna, taka miękka, elastyczna, tak jak na boisku obok już wybudowanym rok wcześniej. I na tym będzie się znajdowała, jeszcze będzie położona taka nawierzchnia ze sztucznej trawy, także będzie to bezpieczna nawierzchnia i przy wszelkiego rodzaju upadkach wszelkie urazy są przez tą nawierzchnię amortyzowane, także już nie jest to tak groźne w przypadku, jeżeli byśmy się przewrócili na betonie i uderzyli w beton.
Przypomnijmy tylko, że to będzie część naprawdę wielkiej rzeczy.
Dokładnie, bo jest to projekt budowy wielofunkcyjnego obiektu sportowo-rekreacyjnego przy Zespole Szkół numer siedem na Zwycięstwa, w skład którego albo też drugiego projektu, bo powstał też drugi projekt, jeszcze szerszy od, od pierwotnego, Winogradzki Park Sportu i Rekreacji, który zakłada tutaj powstanie między innymi trzech boisk, z czego dwa już, jedno już istnieje, drugie jest w budowie, także niebawem będzie.
A może parku? A trzecie gdzie będzie się znajdować? Tam czy tutaj?
Trzecie nie, trzecie będzie znajdować się za nami, tu dokładnie właśnie na tej, będzie mini boisko do też do piłki nożnej, mini hokeja, mini koszykówki, no praktycznie wszystkich dyscyplin sportowych, jakie, jakie można uprawiać.
I to będzie takie mini boisko.
Troszeczkę inaczej ono będzie wyglądało, będzie takie z takim obramowaniem specjalnym, także, także myślę, że fajna sprawa. No ponadto połówka boiska, trzytorowa bieżnia ze skocznią.
Do tematu na pewno powrócimy i pokażemy Państwu, jak będzie wyglądać to nowoczesne boisko.